Witam serdecznie, piękni widzowie! Znowu giereczka ze streama, ale no raczej grając samemu prędko takiej sytuacji mieć nie będę. Dlatego skoro mi się przytrafiła, to stwierdziłem, że to jest idealny moment, żeby wam pokazać boomboty. Początek, akurat mamy tutaj Shaco, także jeszcze nie wiedziałem, co będziemy grać. Dostajemy Skarnera, Jhina oraz LeBlanc oraz zbroję. Pierwszy sklepik, znowu Shaco, ale jest też kog'maw, który pasuje do Skarnera. No i jest też Wajka pasująca do LeBlanc. Sprawdziłem przedmioty na Exotech, nie spodobały mi się. Tutaj mamy dwa Kog'mawy, w poprzednim sklepie nie kupiłem tego jednego, no i szczerze żałuję. Natomiast kupuję teraz, zamieniam sobie i jak na razie wygląda to tak. Mamy też mieczyk, dostaliśmy łuk. No i mamy pierwsze augmenty, odświeżam sobie lewą stronę, odświeżam prawą stronę, no i trafiam augment pod boomboty. I stwierdzam, kurde, jakbym to wziął, to dostaję tempo, bo ulepsza mi się kog'maw, mam też Skarnera, może warto to wziąć. Więc ostatecznie to biorę. Ulepsza mi się też Wajka, także zaczyna się tworzyć całkiem fajny stół pod wygrywanie. Uznaję, że faktycznie mogę wygrywać. Sprzedaję więc Jhina, podnoszę poziom, dokładam Twisted Fate'a dla szybkostrzelnych. No i teraz będę chciał jakiś komponent położyć na Kog'Mawie. Będzie to ostatecznie miecz, żeby mieć więcej obrażeń. No i zbroję kładę na Skarnerze. Pierwsza walka, mamy przewagę liczebną, także z łatwością tutaj wygrywamy. Boomboty z tym augmentem są naprawdę spoko we wczesnych fazach gry. Bardzo przyjemnie się to gra. No i pierwsze, co mi chodzi po głowie, to tak. Obiecałem chłopeczkowi z życzenia, dokładniej Maćkowi, pozdrawiam go serdecznie, że zagram boomboty. Idealnie mi się to trafiło. No i teraz myślę sobie tak. To w takim razie reroll kog'maw, reroll Skarner. Bardzo dużo obrońców z przodu. Chyba że trafi mi się emblemat Boombota, no to wtedy Boombot emblemat na Twisted Fate'a, też go rerolujemy na trójkę i robimy Boombot szóstkę. Dlatego też zacząłem sobie tutaj zaznaczać obrońców, Kog'Mawa, no i do szybkostrzelnych wziąłem Dravena, gdyż zamiast Twisted Fate'a możemy go tutaj wrzucić też. No i walczymy. Kolejna walka, wygrana dla nas. Trafia się Twisted Fate, oczywiście bierzemy, gdyż nie zaburza on naszej ekonomii. Mam tutaj na myśli fakt, że nie schodzimy poniżej dziesięciu sztuk złota, a co dziesięć sztuk złota dostajemy jedną sztukę złota więcej co turę. Także kiedy się da zrobić dziesięć sztuk złota więcej, to warto. No i tutaj mamy, kurczę, potężnego gościa. Skarner dwójka. My chcielibyśmy mieć takiego Skarnera. Natomiast przy pomocy naszych rakiet jesteśmy w stanie zwyciężyć. Także kolejna runda dla nas.
Ogólnie jak coś przypominam, że y, od streamków mam teraz urlop przez chwilę, yy, także zostajemy przy filmach. Będę dawał znaki. No i tutaj ogólnie chciałem wziąć miecz, być może do miecza, albo różdżkę do Rageblade'a, ale zostało to zabrane, więc bierzemy sobie Skarnera. A Skarner jest bardzo spoko, bo po pierwsze ulepszy nam Skarnera, a po drugie pozwoli nam zrobić huragan na Kog'mawa. W sklepie mamy też Rasta oraz Sylasa. Wziąłem też Fidla, gdyż jest boombotem. No nigdy nie wiadomo, czy trafimy może emblemat, czy może nie. Robię huragan, Skarner się ulepszył, no i wygląda to naprawdę całkiem dobrze. Przypominam, że jeśli robi nam się seria wygranych, to jesteśmy zmotywowani, żeby cały czas wzmacniać nasz stół w celu utrzymania tej serii. Albowiem to ona głównie buduje naszą ekonomię. Jeśli chcesz wiedzieć więcej na takie tematy, to wy, znaczy wygoogluj. Wyszukaj sobie na YouTubie film Fundamenty T F T, który nagrałem. Polecam. No i tutaj mamy taką sytuację w tym lobby, że ktoś kontestuje nam Kog'mawa oraz Twisted Fate'a. Ja tutaj skautuję, no i zauważam, że tych Kog'Mawów ma aż sześć. I teraz mamy dwie opcje. Albo będziemy ryzykować i kręcić tymi sklepami, szukać tego trzygwiazdkowego Kog'Mawa i liczyć na to, że zrobimy to lepiej niż gościu, który trafia lepiej od nas. Albo wykorzystamy nasze rakiety, nasz stół do tego, żeby z-, zbudować mocne tempo, wbić szybko dziewiąty poziom i skleić może jakiegoś urgota. To niestety przegrywamy, więc musimy coś sprzedać, żeby zrobić ekonomię. A przed nami neutralka. Dokładam sobie Rasta, żeby mieć dodatkową synergię. Trafiamy łezkę, łuk, piąstkę, mieczyk oraz płaszcz. I do tego trafiamy łopatkę. No i teraz otworzył nam się motyw, że możemy zrobić e, boomboty. A skoro mamy emblemat, to możemy zrobić tych boombotów aż sześć. No i teraz pytanie, czy gramy tempo i idziemy po dziewiąty level, czy rolujemy? No nie wiem jak wy, ale ja uważam, że lepiej grać tempo, gdyż przeciwnik, który nas kontestuje, no trafia mu się troszkę lepiej. Postanawiam wprowadzić tutaj zmiany, gdyż mogę zrobić boombotów sześć. Także sobie tutaj robimy zmiany pod kątem boombotów. I co się dzieje? Trafiamy znowu emblemat boombotów. No i mówię, kurczę, to teraz to już w ogóle mogę szóstkę bardzo łatwo zdobyć, zdobyć. Wystarczy Czogata znaleźć. Rzucam ten emblemat na razie na stół, żeby sobie działał. Dzięki czemu mam cztery boomboty i dostałem jeszcze większe tempo.
Tu jest sobie Deathblade'a oraz łuk na Kog'Mawie. Te przedmioty docelowo trafią na Urgota. Także można sobie tak do tego podejść, że Urgot oraz Kog'maw dzielą ze sobą przedmioty, które lubią. Także gdzieś tam naturalnie można to potem przerzucić. Czasem gramy na Golden Ox, czyli na złoty wór. I udaje nam się wygrać. Dlatego podbijam tutaj poziom, żeby zwiększyć tempo, żeby cały czas być do przodu i mówię, kurczę, nie mam czwartego obrońcy. Więc zaczynam kręcić, znajduję Dravena, znajduję Kog'Mawa ulepszonego. No i poniżej trzydziestu trzech już nie chcę schodzić. Ale ostatecznie schodzę delikatnie, dokładam Gragasa. No i tak to wygląda, ale te trzydzieści chciałbym tutaj odbić. T F-ik był potężny, trzeba przyznać. I proszę bardzo, jest wspaniałe koło, albowiem na tym kole widzimy Cho'Gatha. No i taki czogiś byłby wspaniały. Niestety zostaje zabrany, różdżka również, więc zabieramy po prostu droższą jednostkę. Trafia nam się Fiddle ulepszony i trafia się Jarvan, dzięki czemu mogę uzyskać czterech obrońców, jednocześnie zwiększając tempo tego stołu. No i tutaj stwierdziłem, że jeszcze raz sobie rozrysuję ten team, który chciałbym zrobić. Także zbieram wszystkie boomboty. Skarner jest obrońcą, więc Leonka jako dobry obrońca. Cho'Gath jest grubachem, więc Kobuko jako dobry grubach. Do tego Vex, bo jest katem, czyli łączy się z Urgotem. Fiddlesticks, bo jest boombotem. No i coś tu możemy jeszcze dołożyć. Dorzucamy kata. Przegrywamy tutaj z Veigarkiem i spotykamy kolejnego Veigarka, z którym też przegrywamy. Skarner w sklepie, podbijam troszkę poziom. Trafiamy duplikator zwykły i kilka komponentów. No i zobaczcie, ten Kog'maw, on cały czas wraca do mnie, nie? Więc teoretycznie tego Kog'Mawa dało się skręcić, ale uważam, że to i tak było ryzykowne, więc to, co my robimy, to jest wybór takiego rozwiązania, które ma większą szansę na to, żeby dać efekt. Także uważam, że słusznie. Podbijam tutaj poziom, dokładam Fiddla. W sumie nie wiem dlaczego tak naprawdę. Mam serię przegranych, więc nie zależy mi na tym, żeby teraz wygrać. Także uważam, że to był dziwny wybór. Można uznać, że był ok z perspektywy takiej, że na poziomie siódmym mamy większą szansę, żeby znaleźć Cho'Gatha, ale jest to dalej tak abstrakcyjne, że no nie pochwalam takiego wyboru. No i mamy augmenty, które przerolowujemy od lewej strony i wziąłem inspirujące epitafium. Jezu, jak to brzmi w ogóle.
Varusa sobie odłożyłem, gdyż jest katem, więc przyszłościowo pasowałby mi do Urgota. No i czekam, siedząc na ekonomii. Teraz dla mnie bardzo ważnym jest wejść jak najszybciej w poziom ósmy i znalezienie Cho'Gatha, ponieważ po aktywacji sześciu boombotów dostanę potężny power spike, czyli mój stół bardzo się wzmocni i będzie to prawdopodobnie wystarczające wzmocnienie, żeby ruszyć po poziom dziewiąty. Albowiem sześciu boombotów to jest naprawdę mocne, dlatego też boombotów nie polecam grać, jeśli nie mamy emblematu. Kolejny przeciwnik, tym razem bardzo mocne itemki z przodu. No i nasz Kog'maw tutaj dzielnie pracuje, rakiety robią swoje. Tym razem wybór złota, zawsze biorę lewą opcję i w tym momencie wbijam poziom ósmy i szukam tego Cho'Gatha. Znajduję go dosyć szybko, dokładam i mamy sześciu bombotów. Dlatego teraz zatrzymuję się i będę patrzył, czy to mnie wystabilizowało. Jeszcze sobie tutaj przerzuciłem przedmioty na Cho'Gatha i wrzuciłem Gragasa, żeby dać mu synergię. Szczerze, nie wiem, czy to było lepsze. Ktoś mi mówi, że czterech obrońców tak jak było, było lepsze, ale dobra. Tutaj mamy Shaco trójkę i rakiety robią swoje. Także wygrywamy nawet z Shaco trójką. Gościu aż zapingował, bo nie uwierzył. Kolejne koło, ale Urgota tutaj nie widać. Zrobiłem sobie blue buffa, wrzuciłem go na Fiddla, wrzuciłem tam też piąstkę. Dlaczego tak robię? Ponieważ docelowo widzę te przedmioty na Vex. No i Vex już tutaj mam na pierwszym poziomie, ale stwierdzam, że ten Fiddle level dwa zrobi trochę więcej. Tymczasem naprzeciwko mamy Dariusa trójkę, Kog'Mawa trójkę, to jest ten chłop, który nas kontestował i który nas sprowokował do tego, żebyśmy polecieli do przodu z levelem. Ta Zonia, Boże, ta Zonia jest straszna, nie? Ale udaje się wygrać. A tutaj szkoda, że nie zrobiłem ekonomii. No i powoli sobie idę w stronę dziewiątego. Klikam sobie expa tak, żeby nie schodzić z pięćdziesięciu sztuk złota. To oznacza, że jestem bardzo zdeterminowany, gdyż zawsze lepszą praktyką jest po prostu zostawiać to złoto, a przeklikać level dopiero wtedy, kiedy będziesz już wiedział, że możesz to zrobić. Ponieważ gdyby się okazało, że jednak musisz się stabilizować na poziomie, na którym się znajdujesz, to lepiej to złoto mieć w kieszeni i wydać właśnie na stabilizację. Bo złoto to wydane na podbicie poziomu w sytuacji, w której musisz się stabilizować, okazałoby się po prostu złotem wyrzuconym w błoto. No i kolejna tutaj rundka, tym razem z M F-ką, którą wygrywamy. Także sześć boom bot naprawdę daje tutaj popalić przeciwnikom, pomimo tego, że nasz stół wcale nie jest jakiś wybitny. Także samo posiadanie tej synergii dało nam bardzo duży power spike, czyli skok siły do góry.
Wpadło nam troszkę pieniążków, no i mamy komponent do wyboru. Wybrałem sobie mieczyk, przekułem sobie łuk w mieczyk i mieczyk w łezkę. Stwierdziłem, że zrobię sobie z tego Hand of Justice, czyli leczenie dla naszej Vex. No i w tym momencie Fiddle posiada właśnie przedmioty, które docelowo będą na Vex, a my teraz podbiliśmy sobie doświadczenie tak, żeby mieć siedemdziesiąt cztery punkty doświadczenia na siedemdziesiąt sześć, co oznacza, że w kolejnej turze dostaniemy automatycznie poziom dziewiąty. No i tutaj będziemy przekręcać nasz stół w wietnamową wersję boombotów. No i zaczynamy sobie kręcić tym sklepem. Zbieram złote jednostki, żeby zmniejszyć szanse na ich powtórzenie się, się w sklepie. Gdyż chciałbym trafić Urgota, trafiam sobie Kobuko, Chogata. Cho'Gath się ładnie ulepszył. No i jest też Urgot. Także szybka tutaj manipulacja stołem, żeby ten Urgot sobie wszedł na stół, dostał przedmioty. Urgot jest o tyle fajny, że on potrafi też wyfarmić przedmioty sam z siebie albo wyfarmić złoto. Także bardzo fajna jednostka. Niestety tutaj Shaco nam go szybko porobił i dostaliśmy w cymbał. Kolejny Urgot w sklepie. Właśnie to jest bardzo wygodne, że te Urgoty są praktycznie niekontestowane. Stwierdziłem, że Fiddla możemy już wyrzucić i tak mamy sześciu bombotów z tymi dwoma emblematami. Ulepszyłem Urgota, przestawiłem na lewo, wrzuciłem Blue Buffa oraz Hand of Justice na Vex. No i ten Infinity Edge trafił sobie na Kog'mawa. Także strzelamy rakietami jak posrani i mordujemy Veigara. No i w tym momencie chociażby na chwilę nasz stół jest naprawdę mocny. Kolejne koło i kolejny emblemat boombotów. To jest na tyle szalone, że jeśli go weźmiemy, to możemy się chociażby pozbyć Skarnera na rzecz jakiegoś, jakiejś dobrej jednostki za pięć. Także skusiłem się. Gdyby tutaj była opcja mieć osiem boombotów, to już bym miał. Tym razem Leona staje się boombotem. Tylko że to jest akurat błąd, ponieważ ona pasuje nam do stolika tylko i wyłącznie wtedy, kiedy gramy Skarnera. A Skarnera już nie gramy, więc raczej ta Leona nie jest taka potrzebna. Lepiej by mi było tutaj zagrać tych osiłków więcej chyba. A teraz mamy uliczne chłopeczki, Street Demons. Uliczne demony. Pancerna Neeko, ale na szczęście mamy huragan, więc bijemy wszystko naraz. No i tu sobie wygrywamy. I wrzucam na stół Zaka. Ulepszam też Kobuko. Ten stół naprawdę wygląda nie najgorzej w tym momencie. Jego słabym punktem są oczywiście asasyni. Gdyby, gdyby ten Urgot mógł się jakoś leczyć, to może byłoby to mniej takie opresyjne dla nas.
No ale jest jak jest. Tutaj z tym T F-em lecimy w tango. T F odpala sobie Zonię i dosłownie nas masakruje z tą Zonią. Także cóż, taka runda, którą powinniśmy wygrać, ale Zonia tutaj ładnie porobiła nas. Natomiast mamy top cztery w tym momencie. Także jak widzicie, da się. I uważam, że bardzo ważną lekcję można z tego wyciągnąć, a mianowicie taką, że jak jesteś mocno kontestowany, to czasem lepiej zagrać tempo do przodu, żeby po prostu mieć wyższy placement, czyli wyższe miejsce. No i tutaj wybieramy sobie Warmoga, żeby zwiększyć jeszcze nasz front. Bierzemy tego Urgota. Też przypominam, jest niekontestowany, także mamy szansę tutaj naprawdę go skręcić. No i kręcę, szukam. Znajduję Zaka, Mordekaiser się ulepsza, a naprzeciwko nas Slayerzy. No i już nam się tutaj wbili na, na plecy, wyrżnęli praktycznie całą drużynę. Także biedny Urgot już jest przytłoczony. Został tylko Cho'Gath, który nawet nie mógł tego tankować, bo oni i tak skakali nam na backline. No cóż, szkoda. Ale jesteśmy już w top trzy. Robimy czterech osiłków. Kręcimy dalej. Szukam tego Zaka jeszcze tu, żeby go ulepszyć. Ale niestety się nie trafia. Znowu starcie z tym T F-em, który ma Zonię. Ale tym razem ładnie wjechaliśmy w chłopeczka. Dalej mamy tanka z przodu, który może tę Zonię przeczekać. No i kasujemy gościa. Dostaliśmy też łuk od Urgota. No i znowu musimy grać na tych Slayerów. A ci Slayerzy niestety są chyba silniejsi od nas. Szukamy tego Zaka. Jeszcze przestawiłem się w taki sposób z nadzieją, że może mi to coś da. Ale niestety, przyjaciele, no jesteśmy miażdżeni. Także co? Cóż mogę powiedzieć? Bardzo cenna lekcja tutaj zawarta była w tym filmie. Boomboty też grywalne. Polecam, kiedy mamy emblemat. Ja się z wami żegnam. Zostawcie subika. Wszystkiego dobrego. Powodzonka w T F T. Cały F C.